Cześć, cześć, cześć! Dzisiaj chciałam Wam pokazać książkę Co i jak zmienia się w przyrodzie. Będzie to jej recenzja. Mam ją od wydawnictwa Papilon i premierę miała siedemnastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I na początku mam tutaj, e, dla Was cytat. Jeśli chcesz zrozumieć, skąd się bierze dzień i noc, weź globus i zaznacz na nim punkt. Potem poświeć latarką i obracając globus obserwuj, jak zmienia się oświetlenie tego punktu. No, słuchajcie, pytania dzieci o dzień i noc pojawiają się około trzeciego roku życia, a przynajmniej właśnie tak to się objawiało u mojej czwórki pociech. Zazwyczaj tłumaczyłam im te fazy, jak potrafiłam najlepiej, jednak nie wpadłam na pomysł, żeby właśnie objaśnić im to za pomocą zadania z cytatu. No, uważajcie, moje piąte dziecko z pewnością dowie się tego właśnie ze schematów zawartych z tej książki. <laughs> Wiecie, dzieci bardzo lubią coś wiedzieć. A mamy tutaj ułatwienie, gdyż może to też zobaczyć na kolorowych ilustracjach. To również doskonała książka, żeby dodatkowo wytłumaczyć, na przykład jak działa czas. To niby proste zagadnienie, ale zazwyczaj no, nie wspomina się o tym dziecku, gdyż uważamy, że później przyjdzie na to odpowiednia pora. To krótka książka, ale pokazuje, jak wiele elementów można naprawdę pociągnąć z tym dzieckiem dalej. Na kolejnej stronie mamy też rysunki kuli ziemskiej, mamy obrazki pór roku. W ten sposób też ćwiczymy z nim zagadnienia, z którymi w szkole, no później może nawet nie mieć problemu. Tutaj dowie się, co to jest para wodna, jak powstaje deszcz, jak wygląda chmura burzowa, co to są pioruny, a także przestrzega, czego nie wolno robić w burzową pogodę. Następnie ujrzy zjawisko tęczy i będzie podziwiał jej niezwykłe kolory, które, no, można w sumie już zacząć nawet z nim ćwiczyć. Na kolejnej stronie ujrzymy, jak powstaje chmura, jak piękne potrafią być płatki śniegu. Warto również samemu zimą złapać taki płatek śniegu, żeby dziecko ujrzało, jak wiele pięknych rzeczy jest na świecie i jak dużo daje nam przeczytanie właśnie tej książki. A może zachęci ich obserwacja kry wodnej, która grubym kożuchem pokrywa wodę na dworze. I jak to w ogóle jest, że rzeka płynie i płynie i w sumie jej woda się nie kończy? Gdzie tak naprawdę płynie? Dlaczego morze jest słone i czy to oznacza, że znajdziemy tam sól, którą sypiemy na kanapkę z pomidorkiem? A tak w ogóle to jak ją wydobyć? No, będąc również nad morzem, możemy kupić naszyjniki żywicy. Nie ciekawi Was, dlaczego w niektórych możemy zobaczyć drobinki drewna albo nawet roślin? I na koniec temat węgla, wulkanu oraz rajskiej wyspy. Przyznajcie, że ilustracje są naprawdę przepiękne, a człowieka od razu podnosi wyobraźnia. Tak wiele ważnych tematów zobaczy tutaj nasze dziecko i no ja Wam tutaj mega gwarantuję, że po prostu żaden z nich mu się nie znudzi.
Wiecie, ja sama tą książkę przeglądałam dwa razy i powiem Wam, że będę jeszcze więcej, kiedy po prostu przeczytam ją moim dzieciom. Każda rzecz jest tutaj bardzo prosto napisana. Powiem Wam, że mm, jakby to powiedzieć, ona wytwarza też w dziecku taką radość, że wie rzeczy, które no, sam też e, może starać się wytłumaczyć je innym, tak? Udowodniono, że dziecko, które nie ukończyło jeszcze piątego roku życia, jest bardzo podatne na naukę, którą później właśnie może spokojnie kontynuować. Ta książka ją bardzo, ją, jego, ich, można nawet powiedzieć, <laughs> bo każde dziecko jest inne, zaciekawi i nauczy podstawy natury. Uważam, że jest bardzo wartościowa, że zawiera rzeczy, które bardzo szybko można dziecku wpoić, nawet jak już jest właśnie młode i jeszcze niekoniecznie wszystko rozumie. Im bardziej tłumaczymy, pokazujemy, tym właśnie, no, najbardziej mi się z tym czasem tutaj spodobało w tej książce, bo w ogóle nie wpadłam na pomysł, żeby po prostu zacząć szybciej z tymi dziećmi o tym ćwiczyć, żeby rozmawiać, co to jest czas, jak to płynie, no bo kiedy jest dzień, a kiedy noc, no to no moja czterolatka już wie, o co chodzi, tylko nadal nie wie, dlaczego się pojawia ta noc. Także no, mam po prostu idealny przykład, żeby móc to jej pokazać i w bardzo prosty sposób wytłumaczyć. Słuchajcie, jak ja się czuję wtedy mądra, <laughs> kiedy znam proste odpowiedzi na jej czasami zawiłe pytania. Także ja się z Wami żegnam. Książkę z serii bardzo, ale to bardzo Wam polecam. Naprawdę. Warto w takie książeczki się zaopatrywać, żeby dziecko nie tylko widziało, o widzicie, jest tu jeszcze ich więcej, żeby nie tylko wiedziało, co do niego mówimy, bo to, co mu tłumaczymy, to ono nie zrozumie. Jeżeli zobaczy, to to zapamięta i zrozumie. Także przyjemne z pożytecznym. Żegnam się z Wami i do usłyszenia. Pa, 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 pa.